Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w The Sims trzy. Słuchajcie, kolejny odcinek i dzisiaj już kończymy studia, tak jest. W dzisiejszym odcinku kończymy studia i wracamy do Sunset Valley i będziemy, słuchajcie, zaczynać normalną, powiedzmy tak, że normalną rozgrywkę, czyli życie, e, normalne życie naszej Bonnie. E, także zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. O, tutaj ktoś nam rzucił na bloga mm, pieniążka. No jak widzicie, jest straszna śnieżyca dzisiaj. Ja ją dałam, żeby ona sobie wyszła i tutaj pograła troszeczkę, um, pograła troszeczkę na gitarze, żeby tutaj ten pasek jeszcze się jej a trochę uzupełnił, bo jak wiecie, jutro mamy e, egzaminy. No ale jeszcze chciałam też przy okazji e, przyjąć od Was prezenty i wysłać Wam prezenty, bo w ostatnim odcinku znowu tak o tym oczywiście zapomniałam, bo jak żeby inaczej. Więc niech ona chwilę pogra i zaraz właśnie przyjmę od Was te prezenciki. Przyspieszymy trochę. No słuchajcie, szybko minął nam ten czas właśnie na studiach. Ona już ma po dziesiątym poziomie wszystkich tych sieci społecznych. No i tak sobie pomyślałam, że właśnie jak wrócimy, ja nie pamiętam jak to jest z tymi karierami, bo właśnie w każdej z tych sieci jest ukryta kariera i ja bym chciała, żeby ona była rzeczoznawcą, rzecz, rzeczoznawcą sztuki, a to jest chyba, jeżeli ma się dziesiąty poziom ważniaków? Chyba tak. Tak mi się wydaje. Więc zobaczymy, czy to nam wyskoczy, jak wrócimy do normalnego świata, w sensie do świata mieszkalnego, czy jak to. Muszę sobie przypomnieć. Jak tu ładnie słońce pada, patrzcie. Powrót do najlepszej części serii The Sims, więc w takiej okazji prezent. O, proszę bardzo, no to super. O, komputer! Słuchajcie, elegancko. Luksusowy pakiet. Mm. I napiszemy tak. Pozdrawiamy ostatni raz ze studiów. O, pozdrawiamy ostatni raz ze studiów. O tak. No i dobra. Okej. Tutaj kolejny prezencik. O, tutaj mamy plakat, słuchajcie. I też wysyłamy luksusowy pakiet. Mm. O, dobra, okej. Tutaj też mamy to. Przyjmujemy dzisiaj tak po kolei. Luksusowy pakiet, proszę bardzo. Okej, tutaj mamy jakiś eliksir do nudności. Okej, dobra. Prezent niespodzianka w takim razie. Lecimy z tym. U, mały bluszcz, elegancko. No to dzisiaj to już jest ostatni prezent na dzisiaj. O, proszę bardzo. Cyk i dobra. Także dziękuję, pozdrawiam. Słuchajcie, pamiętajcie, że możecie mnie zapraszać tutaj na właśnie na Simpage'u um, i wtedy ja Wyślę, możecie wysłać mi prezenty, ja wtedy będę wam odsyłać. Dobra, chodź skorzystaj sobie. Chodź skorzystaj, bo patrzę, że masz pęcherz. Ona ma dzisiaj zajęcia w ogóle za dwie godziny. O, to jeszcze wiesz co, możesz jeszcze wrzucić sobie tutaj jakąś sieci społeczną, aplikację blogu, możesz jakiegoś jeszcze posta wrzucić. Mm, dobra, ona by tu chciała mieć w ogóle pięciogwiazdkowy. No jeszcze trochę nam brakuje do tego pięciogwiazdkowego. No ale już, już niedużo, dwie gwiazdki. Ma dwadzieścia sześć więcej czytelników, dobrze. Wiesz co? Czy ty będziesz już y, szła na zajęcia od razu? Tak, odwiedź. No dobra, to niech ona leci. No i dobra, zajęcia skończone. Ja myślę, że możemy z naszym tutaj, mm, umów się, się umówić. O, może na przykład tutaj, okej. Czemu oni w ogóle mają dość słabą relację, tak patrzę. W ogóle wiecie co? Jeffrey. No i jest ten Mahmud. I on od początku, piszecie mi, że on od początku się kręci obok naszej Bonnie. I ja ostatnio się z nim zapoznałam i chyba próbowaliśmy z nim flirtować czy coś, żeby zobaczyć, czy, czy w ogóle on będzie taki łasy na te nasze zaloty. I ja grałam jak sama, to wyskoczył tutaj mi, że Bonnie ma słabą reputację, że jest oszustką, że zdradza. I właśnie ja tak za bardzo nie rozumiem tego, skąd to się wzięło i dlaczego. No i właśnie ja sama nie wiem, <laughs> musimy zobaczyć, czy Jeffrey, obadać teren. Zobaczymy, czy Jeffrey jest na nas jakiś obrażony, czy coś. <gasps> Patrzcie, on jeszcze robi imprezę z beczką. Oczywiście, że przyjdziemy. No ale najpierw idziemy na spotkanie z naszym chłopakiem. E, a, no to jesteśmy tak blisko, no dobra, okej. No to możesz zamówić sobie tutaj coś. Kup napój, gorący napój. Moka, no może być. Chodź, o jest Jeffrey. O, idzie do nas on. I co będzie nam mówił? Gawędzi ze mną, okej.
Grimla
A, tutaj są jakieś roślinki. Bazylia. A to nie tutaj na dachu chyba jest jakiś ogród? Nie, coś mi się, coś mi się przyśniło. Dobra. No dobra, spróbujmy z nim jakieś romantyczne zrobić. Puść mu oko. Romantyczne, pocałuj go. Zobaczymy, czy on będzie chciał... No już nie gawędź, już przejdźcie do takich, wiesz, interakcji. Romantyczne, pochwal mu wygląd. A on gawędzi, patrzcie, on gawędzi. O czym ty, chłopie, gawędzisz do nas? No patrzcie.
Ebaji.
I gawędzi, gawędzi i gawędzi. O, on nie chce z nami flirtować? Dlaczego? O co chodzi? Czy on się nas obraził, czy co?
Ale to jesteś naszym chłopakiem, o co ci chodzi? Aha.
Mago.
Poszedł se. Dobra, w takim razie my pójdziemy...
Rabazi.
Czekajcie, kup przekąskę, może sobie... E, pójdziemy zaraz na imprezę do Mahmuda i tyle. Ale czemu on tak raptem, wiecie? Nie rozumiem. Co, kolejka jest?
Vadi.
No. To może weź ten napój. O, sojowe karmelowe latte, dawaj. O co on się on... Ja nie wiem, o co mu chodzi? Czy on naprawdę, mm, wiecie, coś się dowiedział? Ktoś mu coś, wiecie, wiecie jak to na kampusie, wszyscy wszystkich znają. Może ktoś mu po prostu dał jakiegoś cynka, że coś jest, wiecie, że, że Bonnie... Że... Kurde, no to my dzisiaj pójdziemy na imprezę, to już w ogóle się na nas obra- obrazi.
Uh, what's up?
A kiedy ta impreza w ogóle?
Vadi.
A ona chciała, słuchajcie, oświadczyć się mu. Czy ta impreza nam wyskoczy, że jest? Czy jeszcze jej nie ma? Chyba tak to ci nic nie pomogło. Możesz jednak wziąć tą przekąskę. O, jest chyba. Słuchaj. Ty znowu się ktoś w nas zakochał chyba. Weź udział w przyjęciu. Dobra, to chodź, zjesz coś, może tam będzie coś do jedzenia. Pff. No dobra, to spróbujemy znowu. Zaraz zacznę imprezę z beczką soku. No jedziemy na imprezę, no i zobaczymy, co się wydarzy na tej imprezie, ej. Ostat... Ostatnia impreza prawdopodobnie na kampusie. Pocałuj przypadkowego sima. Ok, jesteśmy za. A gdzie jest ta beczka? My potrzebujemy tej beczki. Albo Mahmuda, gdzie on jest? To jest jakiś Scott, to jest Justin. To on? Tak, dawajcie z nim. Rozmawiaj o zimnie, chodź. A tu jest beczka. Z jakieś muzyki dziwne. Z każdej strony leci jakaś muza. Wyłączamy, wyłączamy. O, jeszcze coś leci gdzieś. O, ta jak patrzcie się wystroiła. Ty nie zmarzniesz?
Opsabepso, Shadu,
On ma takie śmieszne żółte włosy, no ale...
Hopkadu.
Ale wiecie, to da się zmienić, nie?
To da się zmienić. O, patrzcie, flirtuje z nią. Jeszcze tak będzie, żeście przepowiedzieli przyszłość, nie? O, ktoś nam robi zdjęcia, super. Mogę zostać na noc? Dawaj, zapytaj się, czy możesz. Ale możesz w sumie wejść do środka. Czemu on się rozebrał? Dalej sok. Na tej imprezie jest też Jeffrey, kurczę, blaszki. I znowu powłączali wszędzie muzę, patrzcie ich. Kurde. Na tej imprezie też jest nasz chłopak. <laughs> No to teraz troszeczkę psikus, nie? Dobra, ktoś do nas dzwoni. No dobra, to spróbujmy. Hanna nie chce randki, odczep się. Może nieśmiały po co? Zobaczymy, czy on będzie chciał w ogóle. Czy to czas jest na zerwanie jakieś. Romantyczne. Pochwal wygląd. Zobaczymy, czy on w ogóle będzie z nami tutaj. Znowu włączają tę muzykę. Jak ja wyłączam, oni włączają. Ale tu gdzieś jeszcze coś leci. A tu... Ty pogadasz z nim w końcu? Czy tak będziesz się z każdej strony do niego zabierać? O. On nie chce się z nią całować w ogóle nawet. Zerwiemy w takim razie. W takim razie dziękuję. Niewłaściwie, to się odczep, chłopie, od nas. W takim razie. Idziemy do Mahmuda. <laughs> Szybka zmiana, słuchajcie, szybka zmiana. Nie no, zjedz, zjedz, bo ty jesteś głodna. Dobra, najpierw może zjedz, no. No ale patrzcie jaki, co? Tutaj wiecie, a no w sumie, ale Jeffrey jakby jest znany z tego, że on... Albo chodź tutaj na górę. Jeffrey jest jakby znany z tego, że on nie jest zbyt trwały w uczuciach, nie? Zresztą sami to pisaliście mi. Ale za to Mahmud jest już naszym tym, przyjacielem.
No. No w sumie my tak, ja tak gadam na Jeffreya, no on ma tak ten, a, a jakby reputację, ale to tak jakby wyszło od naszej Bonnie, że to ona go zdradziła. Ale to, to, to nieprawda, nie? Jakby co? To nieprawda. <laughs> Widocznie to e, nie Jeffrey był jej pisany, nie? <laughs> To nie Jeffrey był jej, Jeffrey był jej pisany. Szepcz do ucha, zauroczony. Bonnie zarobiła... A, zadanie wypełnione. No tak, faktycznie. Faktycznie, mieliśmy się pocałować z przypadkowym simem. Dobra, wracamy do domu, bo my musimy się wyspać, bo my mamy za ten... Z zakończenie przecież... O, patrzcie, jakie niebo. Wow. My mamy przecież zaliczenia. <laughs> No i dobra, jedziemy na egzaminy. Dzisiaj mamy troszeczkę taki strasznie e, padający śnieg, <laughs> śnieżny dzień. E, błagaj profesora, oszukuj, S M S-uj, śpij, gadaj, staraj się ciężko jej damy. Na począt-, na dobry początek damy jej staraj się ciężko. A co? No tutaj chociaż jest trochę taka średnio zadowolona, bo właśnie została oskarżona o tą zdradę i tak dalej. Ale tutaj jakby zaczęła też nowy związek. Znaczy, jeszcze no, to nie jest związek, to jest raczej takie, to no możemy już anulować w takim razie. No ale wiecie, dzieje się. Dzieje się, dzieje się. E, jak to w The Sims trzy zawsze się dzieje, nawet tak wiecie, niespodziewanie, no tutaj z tą zdradą te oszt, <laughs> to, to tak śmiesznie wyszło. No ale dobra, no zobaczymy, słuchajcie. A co? Gnom? Gnom Absolwent. O, spoko, postawimy sobie go w tym. Gdzieś w ogrodzie albo gdzieś na szafce. Chociaż te gnomy są straszne, bo one potem się gdzieś przynoszą w różne dziwne miejsca. Zdała bez trudu, jej. Okej, super, że zdała, bo się bałam, że ma tutaj słabe nastrójniki, więc... E, czekajcie, ona jest dzisiaj piątek. A, to tylko to miała. Okej, dobra. Wiecie co, ja tak chciałam, żeby jeszcze przy okazji, jak jeszcze póki jeszcze jesteśmy, to żeby ona jeszcze spróbowała się zgłosić po dodatkowe fundusze, czy jeszcze coś jej dadzą. <laughs> Wiecie, musimy troszeczkę kasy mieć na remont, bo wiecie, że dom kupiliśmy, jakby dom ma e, i musimy go wyremontować, bo on jeszcze jest taki, wiecie, goły i wesoły, jak właśnie z, z podstawy, jak to. Zobaczymy, może coś dostaniemy. Opuścić tyle zajęć, ty już nie masz zajęć, wiesz? To już były twoje ostatnie zajęcia, moja droga.
O, dobra. I może damy aplikacja blogu. O. Ło, pięć tysięcy dostaliśmy jeszcze na odchodne. Elegancja, Francja, słuchajcie. Moi mili, moi drodzy, elegancja, Francja. Tak, to my możemy zarabiać. <laughs> Jeszcze pewnie zabierzemy ten e, samochód mm, do siebie, ze sobą w sensie. Także też nieźle. Można się na tych studiach, słuchajcie, dorobić. <laughs> Okej, dobra. No to e, myślę, że już nam dzisiaj nic innego nie pozostało. Jak urządzić własne przyjęcie? Urządź, zawołaj wszystkich do... Urządź przyjęcie w... Nie, nie chcę urządzić przyjęcie w domu naszym. Dobra, to wracamy, znaczy w sensie w akademiku. Dobra, wracamy do akademiku, żeby można było tam e, zrobić przyjęcie. No i dobra, urządzamy przyjęcie z beczką soku. Oczywiście, później tylko posprzątamy, żeby nie było siary, że syf. <laughs> No i dobra, impreza się zaczęła. Patrzę, że Mahmud już przyszedł. <laughs> Przy okazji. No to myślę, że tutaj, o, dusza towarzystwa, zachwyć. No dobra, cokolwiek ta interakcja daje. Derek, myślałam, że to Jeffrey, matko. Oni są w sumie podobni. E, dobra. No jemu na pewno trzeba będzie te włosy żółte zmienić, nie? I co na ten? To weź, wykonaj stójkę właśnie z nim. Dawaj. Imprezka jest. Imprezka jest udana. Znaczy udana, czekajcie, no to może w sumie, bo tu muza nie leci żadna, ale może byśmy coś włączyli, no. E, szalej do pop. O. Jak tam wykonałaś tą stójkę na beczce? Dawaj, napij się soku. Czy tutaj wam blokuje ta babka? Dobra, pochwal jego osobowość. No patrzcie, wiecie jaki on jest chętny tutaj do uścisków i w ogóle. Pocałuj go. O. Pewnie wszyscy robią zdjęcia i wysyłają gdzieś na jakiś spotet, że tutaj nasza Bonnie, wiecie, ledwo się rozstała z Jeffreyem, a już, wiecie, mas, flirtuj. Derek, czemu ty się tutaj nam obnażasz? <laughs> Romantyczne. Chcesz zostać dłużej? O, możemy się go tak zapytać. Co tutaj nam wyskoczyło? Zostaje na noc z simem o imieniu. Aha, okej. Impreza, no tak, impreza, impreza, impreza. O, masuje nas, patrzcie jaki. E, co my możemy... Pocałunek z przechyłem, o. O. <laughs> Ja w sumie jakoś jak tak zawsze się robi, robiłam, e, na, na studiach byli moi simowie, moje simki, jakoś, o, zaproponujemy mu stały związek. Jakoś nigdy nie zwróciłam uwagi na tego sima. Właśnie dopiero wy mi napisaliście w komentarzach, że to by był też dobry kandydat na, wiecie, na męża.
Dobra, co my tutaj? Zaprosić do kąpieli w wielkiej wannie? No dobra, a gdzie jest taka wielka wanna, bo ja nie wiem. Aha. To, że, że w basenie? Wy będziecie się kąpać w to zimno? Nago? <laughs> Okej. Niesamowite zawody we wstrzymywaniu oddechu. A wy nie zamarzniecie? Chyba możecie zamarznąć. Czy nie? <laughs> Dobra, chodźcie do środka. Bo obawiam się, że może być nieco zimno wam. Ale wielką wanną to ja bym tego nie nazwała. Dobra, wiesz co? Zjedz coś na szybko, jakiś jogurt, bo jesteś głodna. A co tu policja? <gasps> Mamy przypał? Przypał mamy? Ale jest dopiero dziewiętnasta, halo.
Albo.
<laughs> Jest dopiero dziewiętnasta, kobito, uspokój się. I co, koniec imprezy? No to... <laughs> Policja przerwała imprezę. <laughs> No ale chyba się udała. Wspaniała, czy nie?
Narg narg. Tendabo.
No to słuchajcie, jeżeli policja przerwała imprezę, no to jest, myślę, że udana impreza, nie? A co ty chcesz mu dać? Prezent. <laughs> Była epi- niesamowita z epickim rozmachem, no ja myślę.
Neep neep.
<laughs> To czemu się jej nie zatrybiło? No dobra, to możesz teraz dodać na aplikację blogu, słuchaj, e, posta, że twoja impreza była epicka. Ostatnia impreza na kampusie była epicka. Może i policja przerwała imprezę, ale jakby stójkę na beczce jak najbardziej z policjantką można wykonywać. Jak się zdecyduje zerwać, jak to my zerwaliśmy z nim? O co chodzi? Jeffrey Dean. No, my z nim zerwaliśmy, niech spada. Daleki znajomy. No raczej, bogacz. To jest teraz nasz chłopak. Też bogacz. No proszę bardzo. Zobaczymy, może jakiś hajs na... Może będziemy mieszkać w jakiejś willi jeszcze w Sunset Valley. Zobaczymy. No i super! Mamy, słuchajcie, piątkę. Elegancko.
Rona Chogo.
Nie wiem, jak to jest z tym... z tym dyplomem. Czy my gdzieś go odbieramy? Czy to już jest już koniec? Chyba już koniec. Dobra, damy jaką, jakiegoś tego, jakiegoś posta na bloga. Dobra, niech ona się kąpie i tutaj później sobie zjemy śniadanie. Zieloną sałatkę. I co? I mamy to. I teraz chyba musimy czekać do końca dnia i później ona będzie wracała do... Tutaj chyba ma już oceny końcowej, zobaczyć, by ukończyć kierunek studiów. No właśnie.
dwadzieścia więcej, no dobra. No i ukończyła studia i czy ona właśnie będzie jakieś dyplomy odbierała, czy coś? Właśnie ja nie pamiętam, jak to tutaj jest. Derek chce z nami na randkę iść? Nie. My już teraz nie będziemy szaleć, <laughs> bo nas w ogóle potępią na tych studiach. E, mamy Mahmuda i na razie skupimy się na nim. To na pewno. Dobra, zjedz sobie sałatkę. Uroczystość zakończenia studiów. Zaproś znajomych i rodzinę. O, dobra. E, no to zaprosimy pewnie nie, czekajcie. No to zaprosimy Madison, Przemysława i Tami, tak? Nie wiem, czemu braci nie ma, no ale... Dawno nie kończyłam studiów The Sims trzy, więc tak serio to wam powiem szczerze, że nie pamiętam, jak to wygląda. Więc fajnie sobie to po prostu przypomnieć. A jest, faktycznie, patrzcie, uroczystość zakończenia studiów. No dobra, i chyba przyjeżdżają właśnie też nasza rodzinka przyjeżdża, no. Faktycznie. Bo oni tak sobie wejdą do, pomieszcze-, do pomieszczenia, do tego właśnie, do tej jakby hali tutaj tej sportowej i też tutaj się zjawią. Dobra, o jest właśnie, właśnie, tata, mama, siostra. To to właśnie jest fajne, że tak oni sobie przyjeżdżają. No tak, faktycznie coś takiego jest. Zakończenie studiów. To później weźmiemy udział w tych zawodach, cokolwiek to, to nam da. No i dobra, zdaliśmy studia, więc możemy wybrać kolejną cechę. E, myślę, że artystka to jest dobra cecha dla niej. To nawet nam tak wylosować, gdzie ona jest. Tu. Właśnie, ja chcę zrobić jej zdjęcie, nie? O. Jest nasza studentka. O. <laughs> Mamy to, słuchajcie, mamy to. <laughs> O. <laughs> O, jaka, jaka ładna nasza tutaj mm, Bonnie. No dobra. Także mamy to. No i te amatorskie zawody. Gratulacje, absolwentko, Bonnie ukończyła studia na kierunku sztuki piękne. No i świetnie. Podrzuć dyplom. Zdejmij plecak, to na pewno. No nie, bałwana nie będziemy lepić. W ogóle zostaliśmy zaproszeni na przyjęcie, więc przy-, pójdziemy. No oczywiście od naszego Mahmuda. No ale dobra. Mm, e, dawaj na aplikację blogu wrzucaj, że jesteś, wiesz, już, już jesteś po.
O, no i dobra. No i dobra, jesteśmy na ostatniej imprezie i mamy wyzwanie, żeby biegać, także słuchajcie, zaszalejemy. Zaszalejemy sobie tutaj na ostatni dzień. A, no to akurat, akurat żeśmy <laughs> zaszaleli w sam raz, słuchajcie. Ledwo zdążyła i już wracamy do domu. Jedna godzina do wyjazdu do domu, no dobra. Spakowani jesteśmy. O, wszyscy nas żegnają, patrzcie. O, i poszła! No i słuchajcie, jesteśmy w domu. Sunset Valley. No dawaj, nie podwieziecie? No właśnie. Co ty chciałabyś zrobić zdjęcie z przyjacielem? Mhm. No to, ojej, nie, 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 to tutaj, o. Zdjęcie z przyjacielem, dobra. Wracamy do domu, jak pamiętacie albo nie, właśnie w jednym z odcinków, jak już wracaliśmy między semestrami, to właśnie Tami kupiła sobie, Tami, Boże, Bonnie kupiła sobie tutaj domek. Jakby dostała od, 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 a my tutaj mamy już jeden samochód, a pewnie tamten, a nie, nie mamy tamtego w wyposażeniu. Myślałam, że, że przywieziemy, ale mamy już taki, więc taki jest fajniejszy w sumie. No i słuchajcie, to jest dom naszej Tami. O właśnie, widzicie? I po tym jak wracamy ze studiów, to po, jak, jak mamy dziesiąty poziomy tych właśnie, tych właśnie sieci społecznych, to mm, możemy sobie wybrać trzy prace dostępne właśnie po tym, jak rozwiniemy na maksa te sieci. No i my, ja chciałabym, żeby ona właśnie była tym rzeczoznawcą sztuki. Także podejmiemy tę karierę. Proszę bardzo. Rzeczoznawca sztuki na trzecim poziomie. Wpływy u buntowników, zeskanowane dzieła sztuki. Zeskanowanie dzieł sztuki w celu ujawnienia ich tajemnic, czyli my możemy tutaj sobie coś tam zeskanować. Mamy jakieś obrazy w domu? No nie mamy, no ale no chodzi o to, że właśnie a będziemy musieli to poskanować, także to jest właśnie taka... O, wyślij swoje C V. Muzyka, kucharza lub filmowca oraz najwyższą możliwą pensję początkową. Możesz sobie wysłać, a co tam? Chociaż no mówię, my i tak będziemy tym rzeczoznawcą sztuki. Właśnie chciałabym, żeby ona... A, widzicie. Uff, a w kulinarnej ile możemy? sto siedemnaście, a w muzycznej sto dwadzieścia. No nie, my jednak, ja to chcę jednak zrobić tego rzeczoznawcę sztuki. Słuchajcie, ona jest w ogóle śpiąca. Dobra, idź sobie spać. Tam mi właśnie zdobyła nową pracę. Mhm, dobra. No i super. Chcę właśnie tą ukrytą karierę, która dochodzi właśnie z dodatkiem mm, Uniwersytet, znaczy w sensie studenckie życie dochodzi, także no, dobra, nasza Tami idzie spać. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy w domu, tak? Jesteśmy w domu, więc teraz będziemy musieli naszego Mahmuda zaprosić, żeby do nas przyjechał, żeby do nas przyjechał, no i tutaj zacząć takie te życie rodzinne. No, nie wiem, czy Tami jest tą osobą, która by chciała tak od razu, jeśli chodzi o dzieci i tak dalej. Myślę, że na razie na początek będzie chciała tutaj na pewno zrobić remont domu. Mamy, mamy troszeczkę kasy, więc w przyszłym odcinku, słuchajcie, zobaczycie, co tutaj pozmieniałam, zobaczycie ten właśnie remont, tą zmianę, jaką tutaj zajdzie u Tami. No Boże, u Tami, u Boni. No właśnie, musimy na pewno zaprosić rodziców, więc myślę, że jak ona tutaj wyremontuje, to zaprosimy na parapetówkę całą rodzinkę. No i będziemy sobie tutaj ogarniać ten, te, tą właśnie karierę. No i też musimy osiągnąć aspirację aplikacja blogu do, na pełna, na full. Więc no, teraz przed nami też ciekawy etap. Myślę, że fajnie. Wy możecie powoli, powoli już zaczynać pisać właśnie jaka kolejna, jaki kolejny dodatek można, możemy ogrywać. Możecie właśnie już myśleć nad tym, bo no, jestem ciekawa, który teraz dodatek wybierzecie, żeby ogrywać jako kolejny. No i co, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak Wam się podobało, subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!